Takiej podłości nie znała historia ludzkości. Oto cały postępowy świat obiegła informacja, że ministrowie rządu kaczystowskiego polecieli do Wielkiej Brytanii, aby pomachać szabelką po atakach na mieszkających tam Polaków. Na szczęście rewolucyjną czujność zachowały postępowe media z Gazetą Wyborczą i T V N-em na czele, które wytłumaczyły masom robotniczym, że stawanie w obronie Polaków to nie jest zadanie polskiego rządu. Poza tym to jest coś niebywałego, aby sprzeciwiać się atakom na obywateli Rzeczypospolitej, skoro to u nas bije się murzynów. I to oni powinni być dla rządu najważniejsi, a nie jacyś Polacy w Wielkiej Brytanii. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.